W tym odcinku będziemy wbijać nowego mitycznego zadymiarza ALLI na MAX Tiera. Dzisiaj wbiliśmy go na trzydziestą pierwszą rangę, więc drugi odcinek z tego będzie niebawem. Zapraszam do oglądania. Siemano widzowie, z strony Fake PALION, a w dzisiejszym odcinku wbijamy nową postać, nową mityczną postać ALLI na MAX Tiera, dokładnie w tak. Ogólnie odblokowałem go od razu, jak wyszedł y, dla wszystkich i od razu go wymaksowałem, ponieważ do niego zostawiłem sobie czternaście tysięcy monet. Tak jest, czternaście tysięcy monet sobie do niego zostawiłem i widzę, że już mam misję na nim. Ciekawie, no ale dobra. Bierzemy sobie zadymę, bo wolę... Chociaż tu nie ma wody, a czekajcie, a na nokaucie też nie ma wody. No dobra, no to Brawl Balla sobie lecimy. Jeżeli ktoś chce, no to takie są najlepsze yy, ustawienia, gadżety Star Power i giry dla niego. Yy, taki gadżet, takie jedno, takie dwa wyposażenia i taki oto Star Power. A my lecimy z wbijaniem go. Więc jeśli odcinek wam się spodoba, to solidna łapa w górę, subskrypcja na kanale z dzwoneczkiem, żeby was nie ominął żaden film nowy, bo ten film będzie podzielony na dwie części. Tak jest. Dwie albo trzy, zależy, którą rangę wbijemy w dzisiejszym odcinku. Więc lecimy. Pierwsza runda, czas zacząć. Jak widzimy, mamy też jeszcze jednego Aliego. Żeby nie było, ja jeszcze na nim nie grałem. Jak widzieliście, mam na nim y, pierwszą moc, znaczy pie pierwszą rangę, więc nie wiem, jak on tam też za bardzo działa. Ale na boty będzie łatwo wygrywać, więc boty są do dziesiątej rangi chyba. Boty są chyba do dziesiątej rangi i potem są, jak przegrywa się cały czas. Dobra, bardzo specyficzny jest ten zadymiarz, widzę. Jakiego ult działa? Okej, czyli jego ult to jest po prostu taka niewidzialność. Czyli to jest tak jakby Leon. Dobra. Mamy gwiazdę gry. <laughs> I dobra, i lecimy teraz w następną rundą. Wy będziecie widzieć tylko rundy wygrane, nie będę wam wstawiał przegranych, żeby film nie trwał zbyt długo. W montażu to wszystko powycinam, ale lecimy z kolejną rundą. I jeszcze tak powiem od razu w tej rundzie, że jeżeli nie będę się w danej rundzie odzywał, to przepraszam, ale po prostu będę się pewnie skupiał. Okej. Nie wiem, jaki gadżet jeszcze działa. Nie przeczytałem, co daje ten gadżet. O kurde, teraz zepsułem. A jakbym tak... O Boże, jak ja teraz to zepsułem. Ja nie mogę, dobra.
Dobra, podałem mu, zabrał mi bramkę, ale już trudno. I tak zepsułem dwa razy. Mm, dobra. Cyk, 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 cyk. Dobra, super. Dobra, cyk, cyk. Dobra. Nie jest taką złą postacią ten ALLI, z tego co widzę. Dobra, strzeliliśmy gola. Chciałem jeszcze coś z tym gadżetem zrobić. No i następna runda, widzowie, lecimy. Od razu.
Show me your scars, you flaming galah.
Okej, strzeliliśmy bardzo szybko.
Outback rolls, city the Donny in the desert. No worries, mate.
Dobra. Wygraliśmy. Spadrop, ale nic, jak widzicie. Witam w kolejnej rundzie.
Watching brawlers from the bush.
No nie no, zabierają fragi, no. Zabierają fragi, widzowie, zabierają fragi. Dobra, gadżet, nie wiem, co ten gadżet, ale daje. Dobra, chyba już wiem, chyba już wiem, tak mi się wydaje. No to nieźle. Niezłe trio, widzowie, niezłe trio. Niezłe trio. Hmm. Jakby ktoś pytał, to jeszcze żadnej rundy nie przegrałem. Tak jakby, tak dla waszej informacji. Podaj mi. No co za nie, co za ziomek, nie? Co za ziomek. On się z nimi bawi, już się zaczyna z nimi bawić.
G'day, you bacon beauty.
Dobra, cyk. Cyk. Nie wiem po co niewidzialność, nie pytajcie mnie. No i łatwiutko. Śmieszą mnie y, statystyki moich teammateów. Dobra, lecimy z następną rundą. Od razu gadżet leci. Cyk, dobra, już wiem, co daje ten gadżet. Mocny jest ten gadżet, widzowie, mocny jest ten gadżet. Ta postać jest ogólnie mocna. Oj, pierwszy raz zginąłem na tej postaci. To ogólnie ta postać jest mocna. Ona już nerfa dostała. Ta postać, widzowie, dostała nerfa już od razu, jak była we wczesnym dostępie. Nie wiem, czy wiecie, ale Frank, czyli postać, która będzie po postaci ALLI, czyli ten, te drzewko całe, jest pierwsz, ostatnią postacią, która wychodzi za, we wczesnym dostępie za pieniądze. Tak jest. Nie będzie już więcej postaci we wczesnym dostępie.
A tymczasem już mam i robię gwiazdę gry. Kolejny Stardrop, epicki tym razem. dwieście monet, okej. Ja się z monet cieszę, bo chcę bardzo dużo monet uzbierać, żeby od razu wymaksować Tranka, a potem wszystkie postacie, żeby mieć na minimum dziewiątej mocy. To jest mój cel, żeby mieć minimum dziewiątą moc na każdej postaci.
Can't up for me, mate.
Lecimy. O kurde, gadżet mi się nie użył. Ja nie mogę. Ale dalej są boty, to ja to widzę, że są jeszcze boty. Ale dobra, no teraz mi nie wyszło. Ale teraz patrzcie, co się dzieje. Patrzcie. Cyk. No i gol. W ogóle, jak pewnie zauważyliście od ostatniego odcinka z Brawl Stars, wbiłem aż do trzydziestej trzydziestej trzeciej, trzy, aż do trzydziestu trzech tysięcy pucharków. Jak zacząłem, pierwszy odcinek był z Brawl Stars, to miałem... O Boże, nie skupiam się, gada mi się, nie skupiam. Miałem wtedy mm, dwadzieścia, dwadzieścia osiem tysięcy pucharków, a teraz mam trzydzieści trzy tysiące czterysta. Po tej rundzie mam czterdzieści trzy tysiące czterysta. Mocno mi się tutaj wbija. Niech on poda mi tą piłkę. Nie poda mi tej piłki. Oczywiście nie poda mi tej piłki. Fajny teammate, kurde, który troluje rundę. No co on robi? Co on robi? Ja nie mogę, już byśmy dawno tą rundę skończyli, ale oczywiście jakiś ziomek musiał trollować całą grę. Ja nie mogę. Dobra, lecimy. No nie, jeszcze on mi piłkę zabrał. Ja nie mogę. Dawaj mi tą piłkę i ja teraz strzelam bramkę. Patrz to. Cyk! No i tak się robi, widzowie, tak się robi. Lecimy od razu z następną.
Swamp Croc is ready to rock.
Patrzcie, patrzcie, co ja robię tym Alim. Ja muszę sobie ten klip zapisać, będzie, będzie w shortsach, widzowie, będzie ten klip w shortsach. Kurde, teraz to mi się nie udało, ale to, co się stało w poprzedniej rundzie, widzowie. Znaczy w tej rundzie, ale w poprzednim, poprzedniej yy, bramce. Tą poprzednią bramkę, którą strzeliłem, to było piękne, widzowie. Oj, teraz strollowałem trochę. Oj, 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 ale dobra, zabiłem. To się liczy, że zabiłem.
Swamp Croc is ready to rock.
On jeszcze nie wie. O kurde. Dobra, co, co ja tutaj robię? Co ja tutaj robię? Ale zaczynam przegrywać. Zaczynam przegrywać. Zaczynam w sensie ginąć, nie przegrywać, bo wygrywamy oczywiście. Cyk, robimy to. Cyk. O kurde, o kurde. Strollowałem, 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 dobra. Dobra, trzeba to odrobić, trzeba to odrobić. Trzeba to odrobić.
From the bush.
Dobra, trzeba to odrobić, widzowie. O nie, o nie! Przegrana, widzowie, przegrana runda, przegrana runda. Przegrana runda. Chociaż, oj, dobra.
Let's get snapping.
Dobra, on sobie pięknie zrobił. Jak on mnie widzi? Co to jest? Co to jest? Ja nie mogę. Czemu ja po piłkę nie idę? Przepraszam, mm, tamta runda, widzowie, mm, została przycięta, mm, bo mi ktoś wbił do pokoju. Mm, ale wygrana została, jeszcze żadnej przegranej rundy nie mam na ALLIm. Zobaczcie, co tu się dzieje. Z moim gadżetem. O kurde! Dobra, ten ziomek też dobrze zrobił, ale na szczęście my wygraliśmy. Ale ten ich ALLI też ogarnia, widzę, też ogarnia gierkę. O, co? Kurde, ty! Dobra, na drugiego Aliego będzie ciężko. Dobra, widzowie, nie wiem, jak to się stało, ale tamten ALLI miał siódmą moc, a mnie tak łatwo robił. No ale to dlatego, bo mnie wszyscy nawalali. Mnie. Czemu mnie? Czemu na przykład nie moich teammateów, no? No i patrzcie. Dobra. Jest dobrze. Podaj piłkę, podaj mi piłkę. Podaj mi tą piłkę! Nie wiem, co oni robią. Czemu oni nie podają tych piłek?
No drama, mate.
No to ciekawie, nie? Ciekawe, że kolejny kurna strzela we, we mnie zamiast kurna w moich teammateów i mnie zabijają. To nie ma takiego największego sensu, co oni robią. Dobra, na szczęście wygraliśmy. Widzowie, następna runda. Poprzednią rundę niestety przegrałem, bo mój teammate postanowił stanąć sobie w miejscu. A pierwszą bramkę celowałem niestety. No jak ja ginę? Jak ja ginę, powiedz mi? Jak ja to ginę? I co on robi? Co ta Bonnie robi? Nie.
Watch your brawls from the bush.
Ja nie mogę, jaki troll, jaki troll, widzowie. Ona bardziej trollowała niż ja poprzednią rundę, widzowie. Co to w ogóle było?
You will too.
Ale dobra, teraz strzelam bramkę.
I mainly watch.
I lecimy dalej. Cyk! Tak to się robi. Tak to się robi. No rundę. Mm. Double ALLI znowu.
You can't offer me, mate.
Teraz nie można tego zepsuć. Teraz nie można tego zepsuć. Nie! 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 Ale powiedzcie mi znowu, co ja mam zrobić, jak się rzuca na mnie dwa na jeden, a ja idę z piłką. No co to było w ogóle?
It brings good luck.
Dobra.
<laughs> Hold me hissy stick. I'm going in. Get the record. These are real crocodiles' tears. G'day, you bacon beauty.
Może mi podacie? No fajnie, fajnie.
What the goss, kangaroo boss? Oh, where's the tunnel? Ow, rock. Call that one. That's a pebble, mate. La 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 la. It's a croc. It brings good luck. Dingo bingo.
Nie wiem, co on zrobił, co on zrobił.
G'day, you bacon beauty.
Nie wiem, no co tu się dzieje?
Overtime. I'm going in. Love her.
Mamy następną rundkę, widzowie. Mhm. Dobra. Robimy to, robimy to. No czemu on to dostał? Nie wiem czemu, y, przerwało mi przed chwilą nagrywanie, ale już jestem z powrotem. Mhm. Okej. Teraz trzeba jeszcze raz tak zrobić, tak samo. Tak to się robi. Ostatnia runda na Allim, widzowie. Lecimy, lecimy z tym. Ja mam taktykę, ja mam taktykę. Ja mam taktykę. Yy, dobra. Patrzcie to, patrzcie to. O kurde, o Boże! O matko. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, bardzo. Mhm. No na pewno. Dzisiaj, dzisiaj, na dzisiaj to ostatnia runda, oczywiście, jakby ktoś nie zrozumiał. Bo będzie druga część z wbijania Max Tiera na Allim. Tak się strzela bramki, widzowie. Tak się strzela bramki. Dobra, lecę. Lecę! Uuu! Strzelam. Nie strzelam. Ja nie mogę. Czemu on strzela dwa razy do swojej bramki, ty? Co tu się dzieje? No to niezły strzał. Stu. O matko! Stuart Barton, co? Mm, nieważne. Nie, no ty Stewart. Nieważne. I tak wygrywamy jedną bramką. Więc jest dobrze. Wszystko tutaj idealnie. Jest wszystko tutaj elegancko. Elegancko! O kurde. Mhm. Super. O, co się dzieje? Dobra, podał mi. Mhm. No, o! Aha. Aha. Mhm. Fajny teammate, widzowie. Fajny teammate.
Mocny teammate. Mocny Fang. Czwarty dzisiaj, widzowie. Czterech Fangów takich dzisiaj miałem. O Jezu! No dobra. piętnaście sekund, widzowie. piętnaście sekund trzeba przetrwać.
Watching brush from the brush. Croc is ready to rock.
Wygraliśmy. Tak to się robi, widzowie. I którą rangę mamy? Uwaga. trzydziesta pierwsza ranga, widzowie. trzydziesta pierwsza ranga. G G. G G. trzydziesta pierwsza. A ty, a, no tutaj, tu, tu, która, która? Uuu, jej, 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 jej. Prawie pięćdziesiąta. Dobra, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Pierwsza część z wbijania Max Tiera na Allim zakończona. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żeby was nie ominął żaden film i film z drugiej części wbijania Max Tiera. Ja byłem Fake Palion, a to był Brawl Stars. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.